Dobry wieczór Państwu. Szanowni Państwo, Polska wchodzi chyba w potężny zakręt. Żyjemy teraz pod presją tych kwestii dronowych. Kto by pomyślał, że w niby poważnym państwie parę dziesiąt takich no, styropianowo jakoś tam jeszcze z jakiegoś innego plastiku urządzeń wypuszczonych nie wiadomo gdzie, oto mamy poważny polityczny spór w Polsce, narobi takiego rabanu. No, z drugiej strony nie ma się czemu dziwić. Te drony obnażyły słabość państwa polskiego, te drony obnażyły bezradność polskiego wojska i no, trzeba sobie zadać pytania, w jakim punkcie my jako Polska jesteśmy. Ta sprawa, która jest, no, powiedziałbym, nawet dość histerycznie traktowana, ona pokazała zasadniczy podział polityczny w Polsce. I ten podział raczej się będzie pogłębiał, tak sądzę, bo tutaj głównie chodzi o, o to, jak Polska ma się zaangażować, czym Polska może, a może powinna ryzykować. I dwie strony tego podziału to, <clears throat> przepraszam, to przede wszystkim strona rządowa i przede wszystkim wszyscy ci, którzy, jak to powiedział Roman Dmowski, bardziej nienawidzą Rosji niż kochają Polskę. I to są ci, którzy wierzą w to, że te drony są, wszystkie są rosyjskie. To są ci, którzy wierzą, że Rosja prze do wojny pełną parą, do wojny z Polską. To są ci, którzy wierzą, że ratują nas sojusze z, przede wszystkim z Unią Europejską, bo już jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, trochę inaczej na to patrzą. Choć w, w tej grupie rusofobów jest duża część wyborców PiSu, którzy pokładają nadzieję przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych i w prezydencie Donaldzie Trumpie. To są ci, którzy uważają, że Unia Europejska jest dla nas jakąś ochroną, gwarancją bezpieczeństwa, gwarancją rozwoju gospodarczego. I to jest ta strona, to jest ta strona gotowa pójść na wojnę z Rosją, gotowa poświęcić polskie interesy na rzecz Ukrainy, twierdząc, że to nasza wojna. Ciekawą taki, taki rysunek satyryczny widziałem w internecie, pochodzi on z Tygodnika Powszechnego, gdzie tutaj w takim domu mieszkalnym Taki pożar potężny jest. No i sąsiedzi mówią, to nie nasza sprawa, to nie u nas. No to ma kpić z tych, którzy mówią, że to nie nasza wojna. Ja napisałem, że no, to jest idiotyczne, bo jak jest pożar sąsiada, to się go gasi, a nie podnieca ten, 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 ten pożar, nie dolewa łatwopalnych materiałów, żeby on płonął większym płomieniem. I, i, i nazwałem to wprost idiotami tych, którzy, którzy tak myślą. Proszę Państwa, jesteśmy właśnie w takiej sytuacji. To jest wyraźnie jeden obóz polityczny. Ten obóz polityczny uważa się za patriotyczny, bo przede wszystkim uważają, że Polski trzeba bronić przed agresją rosyjską. Nie zwracają przy tym uwagi, że swoim zachowaniem, swoimi działaniami rząd, i nie tylko rząd, ale i ta część opinii publicznej, jakby prowokują Rosję, jakby to jest na zasadzie samospełniającej się przepowiedni. Jeżeli ktoś jest przekonany, że Rosja nas zaatakuje, no to robi wszystko i robi wszystko, żeby ta Rosja zaatakowała, to się doczeka. Jakie mogą być tego skutki? Ano skutki tego widziałem w Stalowej Woli. Poszła informacja taka z tygodnika Do Rzeczy, z portalu, z internetu tego tygodnika, w której powiedziano, że dwa uzbrojone drony rosyjskie wleciały w granice Polski, doleciały do Stalowej Woli, tu zawróciły i poleciały z powrotem na Ukrainę i uderzyły w Łuck. Nie jestem w stanie zweryfikować tej informacji, ale z drugiej strony tygodnik Do Rzeczy jest na tyle, według mnie, poważnym, poważnym źródłem informacji, że no nie, nie, nie można traktować tego jako, wy, jako wyssanego z palca jakiegoś komunikatu. Zresztą jest on, na, on jest bardzo poważny. Proszę Państwa, dwa uzbrojone rosyjskie drony, spokojnie, nie, niepokojone niczym, nadleciały nad największy ośrodek zbrojeniowy w Polsce. Tu jest Huta Stalowa Wola, w którą inwestuje się miliardy złotych, a ja mieszkam w Stalowej Woli na takim osiedlu robotniczym, gdzie za płotem mam elektrownię i do Huty Stalowa Wola w linii prostej mam może pięćset, może sześćset metrów, albo i mniej. No to w razie czego, gdyby taki dron tutaj nadleciał i uderzył jakąś solidniejszą rakietą, no to ze mnie i z osiedla, na którym mieszka, mieszkam, zostałaby kupa popiołu. I tutaj jakby nikt się tym nie przejmuje. Władze powiatowe miejskie Stalowej Woli, które są w stu dziesięciu procentach pisowskie, w ogóle się tym nie zajmują, w ogóle ich to nie obchodzi, w ogóle o tym nie mówią. I to pokazuje, proszę Państwa, stan przygotowania Polski do jakiejkolwiek, do jakiejkolwiek, do jakiegokolwiek konfliktu poważnego, z kimkolwiek zresztą. Bo kto nam zagwarantuje, że te drony w którymś momencie nie będą ukraińskie? I to nie jest z mojej strony żadna demagogia, bo mamy już taki przykład. Zginęło dwóch Polaków od ukraińskiej rakiety i nikt nie uznał za stosowne przeprosić, powiedzieć, a prezydent Andrzej Duda przyznał, że to była prowokacja ukraińska, żeby wciągnąć nas do wojny. No to jak to wygląda? I druga strona tego sporu, muszę powiedzieć, że ja jestem po tej właśnie drugiej stronie. To są ci, którzy uważają, że konflikt z Rosją wcale nie musi być nieuchronny, że trzeba robić coś, żeby Rosji nie prowokować, że trzeba robić coś, żeby mieć jakieś kanały komunikacji z Rosją, jak mają to wszystkie poważniejsze państwa Zachodu. Trump rozmawia z Putinem, Niemcy mają swoje kanały informacji i zresztą po cichu załatwiają interesy gospodarcze z Rosją. Francuzi podobnie, choć tam na, na Putina pomstują. No, wszyscy ci, którzy mają duże doświadczenie w polityce międzynarodowej, którzy mają również własną odpowiednią siłę, utrzymują jakieś kanały komunikacji z Rosją na wszelki wypadek, bo mają świadomość, że jeżeli się doprowadzi do wojny, skutki będą nieprzewidywalne. A u nas nic. A u nas nic. U nas jedni straszą ćwiczeniami na Białorusi, rosyjsko-białoruskimi, inni bagatelizują te ćwiczenia. Spekuluje się, czy to będzie miało wpływ na relacje polsko-chińskie, bo przyjechał do Polski minister spraw zagranicznych Chin. No tutaj są przeróżnego rodzaju teorie. Ja patrzę na to z dużym dystansem. Po pierwsze, nie ufam takim wszystkim komunikatom, które nie, nie opierają się na jakichś rzeczywiście wiarygodnych źródłach. Po drugie, no te spekulacje to, to, to za miesiąc okaże się, że były żałosne, więc wolę się wstrzymać co do tego. Natomiast niewątpliwie, proszę Państwa, ta druga strona sporu, do której, jak mówię, siebie zaliczam, nie chce wojny z Rosją. Ta druga strona sporu w relacjach polsko-ukraińskich chce przede wszystkim respektować polski interes narodowy, nie wdawać się, wciągać przez Ukraińców do wojny, nie dawać tym Ukraińcom wszystkiego na, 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 na pstryknięcie palcami, tak jak się to dzieje obecnie. Ta druga strona chce pilnować tego, żeby nasze relacje z Unią Europejską opierały się również na interesie państwa polskiego. Ta druga strona bardzo sceptycznie patrzy na to, jak Polska została ograna z tym Mercosurem. Mówiłem o tym tydzień temu. Ta druga strona tego sporu na szczęście w pewnych badaniach pokazuje się, że nie daje się już nabierać na tą propagandę. Ta druga strona patrzy z coraz większym dystansem na to, co się robi w Wojsku Polskim, a dzieje się w Wojsku Polskim, proszę Państwa, wcale niedobrze. Te gigantyczne zakupy, o których się mówi, które nas zadłużają, rozwój w kraju zbrojeń, które nie kończą się sprzedażą tej broni, żeby, żeby jakoś bilansować te potężne nakłady na zbrojenia, które no, będą nas kosztować, które będą miały swoje daleko idące konsekwencje. No to patrzymy na to i teraz no, jesteśmy bardzo tym zaniepokojeni. I teraz zaczyna się coś takiego. Donald Tusk mówi o nas, że my jesteśmy zdrajcy, a my patrzymy na nich też jako na takich, którzy są zdrajcami, bo lekceważą polski interes narodowy. I teraz to kłamstwo, które płynie ze strony rządowej, to zaciemnianie prawdy, rozmywanie jakiejkolwiek odpowiedzialności za to, co się dzieje, za brak obrony, za, za bezbronność, za to milczenie na przykład o tym, że rosyjskie drony uzbrojone latają sobie bezkarnie nad największym ośrodkiem zbrojeniowym w Polsce. Cisza. Żaden wojskowy, żaden generał nie zdementował tego faktu. No to jest taka metoda znana skądinąd, że lepiej zamilczeć na śmierć, niż krytykować, niż, niż się odnosić w jakikolwiek sposób do tego, co nas kompromituje, co, co, co może być powodem dla nas do wstydu, z czego nie potrafimy się racjonalnie wytłumaczyć. I tak to w tej chwili wygląda. Ten podział się powiększa. Czym on się skończy? Obawiam się, że on się może w którymś momencie skończyć no, jakimś dużym konfliktem, że będą, będzie forsowane prawo, które będzie na przykład takich jak ja, czy też jakichś aktywniejszych zwolenników tej drugiej strony broniącej polskiego interesu narodowego, będzie się kończyć jakimiś prześladowaniami. No może nie posadzą nas do kryminału, ale będą zatykać usta, będą eliminować ze środków przekazu, będą uniemożliwiać docieranie z naszymi poglądami, z naszymi informacjami do szerszej opinii publicznej. Ten spór się, jak mówię, zaostrza. Ten spór pokazuje to, co już zresztą szereg razy mówiłem, że polski naród, Polska nie ma już wspólnoty narodowej. Ona się rozpadła.
My jesteśmy już na takim etapie, że są ci, którzy wierzą, że polski interes narodowy powinien w działaniach państwa polskiego, wszystkich władz dominować, no to jesteśmy osądzani jako ruskie onuce. To już nie ma dyskusji, to już nie ma polemik. Jeżeli ktoś poddaje wątpliwość, że te drony były rosyjskie, to jest rosyjskim, jest rosyjską onucą, jeszcze nie wprost rosyjskim agentem, ale nad tego się też doczekamy i to myślę, i to myślę niedługo. To, o czym mówi pan Sikorski, o czym mówi premier Tusk, to już są takie wstępne zapowiedzi takiego traktowania, traktowania nas. Trzeba się przed tym bronić. Najgorsze jest, proszę Państwa, w tym, że ulega tym wszystkim presjom ta siła, na którą wszyscy Polacy jeszcze liczą. Że jest jakoś tam apartyjna, no bo już na pewno nie jest apolityczna, że jest jakoś tam apartyjna, że jakoś reprezentuje interes Polaków i chce nas bronić. Mowa tutaj o wojsku, o armii. Trzeba się, proszę Państwa, po, po, pozbyć pewnych złudzeń. Ja namawiam do lektury dwóch książek tej autorki. To jest wojsk, ten tytuł jest teraz Wojsko z tektury. Autorka jest również, to jest pani Edyta Żemła. Ona napisała taką książkę wcześniej również o Wojsku Polskim, Armia w ruinie. I ona opisuje tam fatalny stan Wojska Polskiego, fatalny poziom dowództwa, generałów. Zresztą po tych wypowiedziach tych różnych generałów, no to nikogo nie obrażając, proszę Państwa, ma się wrażenie, że to jakieś tępe trepy, po prostu tępe trepy. A ja przeczytam tylko Państwu to, co jest napisane na okładce. Mówią oficerowie, wielka armia to fikcja. Mamy tylko trzydzieści tysięcy żołnierzy zdolnych do walki. Żaden generał nie potrafi dowodzić. Amunicji starczy na kilka dni. Kupujemy przestarzały sprzęt. I to, a nam się wmawia, że jesteśmy wzorem sanacji i Rydza Śmigłego, silni, zwarci, gotowi. Lipa. Poza tym, proszę Państwa, jeżeli to wojsko jest w tak złym stanie, w dużej mierze również ze względu na wewnętrzną sytuację w wojsku, gdzie są, jakiej jakości jest kadra, generalicja, to, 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 to są tragiczne rzeczy, to są dosłownie tragiczne rzeczy, tragiczna, tragiczna sytuacja. I proszę Państwa, pamiętajmy o tym, że trzeba na to patrzeć. Wojsko jest naprawdę na warunki polskie dobrze opłacaną grupą zawodową i od niego się wymaga określonych zachowań, profesjonalnego zachowania, profesjonalnego przygotowania i żeby ta armia była na jakimś przyzwoitym poziomie, a nie to, co jest, wojsko z tektury. Więc trzeba również na to popatrzeć z pewnym dystansem, na trzeźwo, na chłodno, a nie się zachwycać jak to czasy, kiedy to ułani malowani, Piechota, szara piechota i tak dalej, i tak dalej. Te czasy minęły. Zatrudniamy w wojsku ludzi, od których trzeba wymagać fachowości, przygotowania i do wojska wiadomo, po co się idzie. Nie dekować, nie przechowywać. Idzie żołnierz po to, tak jak policjant. Idzie, żeby narażać swoje życie i zdrowie w obronie obywateli. I za to jest opłacany. I w wojsku płacą naprawdę dobre pieniądze. I teraz, proszę Państwa, to wojsko jest takie przeciąganie tego wojska. No ta generalicja, która jest, no to niestety daje się politycznie, politycznie używać przez obecnie rządzących. Ta generalicja opowiada bzdury o tym, co się dzieje. To, to, to jak tutaj jest napisane, jeszcze raz powtórzę. Żaden generał nie potrafi dowodzić. No i tu, tutaj to nie, ja nie chcę podważać zaufania do armii polskiej jako jakiegoś fundamentu obrony państwa, jakiegoś fundamentu siły państwa i tak dalej, ale trzeba sobie uświadomić, że ta sytuacja, która miała miejsce z tymi dronami, pokazuje, że ta armia polska no, wymaga jakiejś, y, jakichś zasadniczych zmian, zmian również personalnych, bo inaczej, y, no to tak jak nad Stalową Wolą, uzbrojone drony rosyjskie y, będą sobie tutaj latać bezkarnie i w razie czego, no cóż, proszę Państwa, mogło się tak zdarzyć, że mogliśmy już dzisiaj nie rozmawiać. I ja wcale tutaj uważam, że nie przesadzam. Mówię o realnym zagrożeniu. <clears throat> Przepraszam. Proszę Państwa, kończę już i trzeba sobie uświadomić ten dramatyczny podział na te dwa, na te dwa obozy i on się niestety będzie pogłębiał. My brniemy w, w to, my brniemy w coraz bardziej w taki jakby, no, w sytuację wojny. Coraz bardziej dajemy się wciągać Ukraińcom, w coraz większym stopniu prowokujemy Rosjan, bo prowokujemy, tak trzeba powiedzieć, szukamy, szukamy jakiejś tam zaczepki, szukamy, szukamy wojny. No, to gadanie cały czas, że no, teraz Ukraina, potem my, no to, to tak sobie można gadać. Z tego na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o, o, o zimne fakty, niewiele wynika, choć rzeczywiście, choć rzeczywiście. Trzeba pamiętać o tym, że kto chce wojny z Rosją, wcześniej czy później będzie ją miał. A skutek? No, jeżeli chodzi o nasze doświadczenia, To żyjemy w aurze dwudziestego roku, natomiast zapominamy, co było w trzydziestym dziewiątym. No, nie zapominamy, mówimy o zdradzieckiej napaści, ale nie w kategoriach, że lepiej nie szukać zaczepki i wojny z Rosją, tylko w takiej kategorii, że no tutaj jakby nie zdradziecka napaść, to byśmy się jakoś przed Niemcami obronili. No, takie różne bzdurne teorie krążą w obiegu publicznym, no i znajdują niemało zwolenników. Pamiętajmy, szanowni państwo, o tym, że ten podział, ten podział trudno będzie bardzo zasypać. Że ten podział będzie się pogłębiał, on nie skończy się niczym dobrym. Ale mimo tego naszym obowiązkiem jest obrona polskiego interesu narodowego, obrona bezpieczeństwa Polski i Polaków. I tego musimy się trzymać. Nie wolno dać się zastraszyć, nie wolno dać się zakrzyczeć, nawet jeżeli będą nam, nami poniewierać, jeżeli będą tutaj nam zabierać możliwość wypowiedzi, a może w końcu, jeżeli będą nas nawet za to, co mówimy i robimy w polskim interesie narodowym, zamykać do więzienia. Tego nie wolno się bać i miejmy tego świadomość. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.